No cześć, witam wszystkich na moim kanale Tarot Empatii. Na czytaniach dla znaków zodiaku na październik. Widzicie, mam bardzo już świeczka bardzo jesienna, kolorystycznie. O, udało się zapalić zapałkę. To dobrze, chciałem, żeby tak się symbolicznie ta świeczka zapaliła na pierwszym filmie, e, jaki nagrywam mm, dla wszystkich, tak, jako wstęp. Mam kawę, żeby mówić trochę przytomniej może. I e, tarot kruków, tak, na tą jesień przygotowałem e, dla Was. E, myślę, że myślę, że świetnie się sprawdzi. Piękna, też taka jesienna kolorystyka. E, Tradycyjnie, tak, muszę Wam podziękować za całe wsparcie, za komentarze, za lajki, za subskrypcje, e, za maile. <clears throat> E, I co? I za to, że jesteście, bo bardzo mnie to, e, bardzo mnie to motywuje, bardzo mnie to podnosi na duchu i taką, taką zawsze zalewa taką fal, fajną falą pozytywnej energii, jak, jak e, właśnie do, dostaję feedback z waszej strony. Jak opisujecie te czytania, tak, te, które ja tutaj robię, jakby z waszej strony, z waszej perspektywy, jak to odbieracie. To jest, to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne i bardzo ciekawe, tak po prostu, tak zwyczajnie. Bardzo ciekawe. Okej. Okay. Dobra, na razie żegnam się z wami i zapraszam was do, żeby nie przedłużać, do czytań dla waszych znaków. Miłego października. Przechodzimy teraz do rozkładu dla ryb. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, jakie potrzebujemy wiedzieć dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, gdy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Ryby, ryby, ryby.
Dobra. Wasza sytuacja. As buław. Um, przed momentem dosłownie wodnik miał w tej samej pozycji też asa buław. E, zobaczmy, e, co przychodzi. Odłożę wszystkie karty, rozłożę od razu sąd. Co przychodzi, co odchodzi. Szóstka kielichów. Przeszłość odchodzi w przeszłość. Szóstka kielichów to taka karta przeszłości. Um, pamięci, wspomnień. Może mówić o przeszłości wyidealizowanej albo ogólnie o takim wyidealizowanym szczęściu. Okej. Okay. Może czas się po prostu trochę odgrodzić od tego, co było. Zwłaszcza, że sąd mówi o pewnym właśnie odrodzeniu, o nowym początku. Tak? Coś, coś wychodzi e, z ukrycia i wychodzi na powierzchnię, jakieś informacje, e, które wszystkie zmieniają, tak? Które, które wszystko zmieniają. A z buław oczywiście też początek czegoś nowego. Takie, takie nawet bardzo mocne zaakcentowanie tego. Zobaczmy, co jest wyzwaniem. Królowa kielichów. Hmm. Utrzymanie jakiegoś spokoju w ramach, w ramach tej zmiany. To jest odpowiedzią na wyzwanie. Hmm. Piątka buław. Jakiś konflikt albo jakieś nieukierunkowanie. Ja bym też zasugerował tutaj, że um, może być problem z decyzją. Jednoznaczną decyzją. Wasza siła? Szóstka buław. Świadomość własnych możliwości. Na czym się skupić? Ósemka monet. Na pracy, na codziennej pracy. I zobaczmy wynik. Od razu. Królowa mieczy. Zacznijmy może od końca. Tak? Królowa mieczy jako wynik, od razu mi tu przychodzi na myśl to, że decyzje, które będą podjęte, zobaczcie, też mamy pewne takie przejście z Królowej Kielichów do Królowej Mieczy, tak? Z tej energetyki stricte emocjonalnej wchodzimy w, w taką energetykę twardych decyzji, pewnych konkretów, konkretnych decyzji, zdecydowania, też takiego postrzegania i siebie, i innych, i swojej sytuacji, bez jakichś upiększeń, To jest, ta karta mówi o takiej wewnętrznej sile dostrzegania rzeczywistości taką, jaką ona jest. To jest też oczywiście umiejętność um, wiązania pewnych wątków e, w swoim życiu, które um, może na pierwszy rzut oka nie są jednoznaczne, mogą, mogą jakby nie, nie wydawać się bezpośrednio ze sobą powiązane, ale Królowa Mieczy ma właśnie ten talent dostrzeżenia tego um, i zrozumienia tego. To jej daje siłę e, i też takie poczucie, że jej decyzje są dobre i są właściwe. I faktycznie jest tutaj dużo, dużo na rzeczy w tym, że, że te, te właściwe decyzje tak potem owocują w przyszłości. E, idziemy od tyłu. Dobra, no to idźmy sobie od tyłu. Na czym się skupić? Ósemka monet. Ja myślę, że w kontekście em, tej nowej sytuacji, to co mówiłem, tak, te, te trzy karty tutaj mówią o tym, że wchodzisz w nowy etap. E, jakaś decyzja została podjęta e, i teraz, i teraz już jakby wydarzenia toczą się swoim własnym rytmem. E, na część z nich nie masz wpływu, tak, to karta sądu, jakby dzieją się poza tobą, a to, co cię zapalało, tak, to, to ta iskra, ten as buław jest taką też trochę energią um, kapryśną, tak, jakby to nie jest coś, na czym można polegać długoterminowo. Długoterminowo można polegać na ósemce monet, tak, bo to są konkretne działania, konkretne aktywności, które powtarzamy dzień po dniu, raz za razem, z taką, z taką precyzją i z koncentracją, i skupieniem, i takim całkowitym oddaniem się temu. To nie jest energia, gdzie mamy, w której jest miejsce na kaprys, tak, na jakąś zabawę. To jest energia takiej osoby, która realizuje się w ramach pewnych, może nie do końca łatwych aktywności, ale dlatego, że rozumie ich wartość, dlatego, że rozumie, że tak wybrała w przyszłości i że tego właśnie chce, w ostatecznym rozrachunku tego właśnie chce. Chce codziennie pracować, powtarzać obowiązki, które może nie są bardzo interesujące i bardzo ekscytujące, ale, ale są zdroworozsądkowe, są mądre i są, jakby mają to oparcie we mnie. Oparcie w moich decyzjach, w mojej sile, w mojej mocy. E, szóstka buław to jest karta sukcesu właśnie dzięki ciężkiej pracy. Osiągniętego z jednej strony dzięki takiej mądrości, znajomości samego siebie, ale też właśnie em, temu, że wcześniejsze nasze decyzje e, jakby zostały dokonane w oparciu o to, kim jestem, taką o dużą znajomość siebie. Myślę, że szóstka buław może mówić o takim e, momencie trochę e, wyciągnięcia z siebie tego, co mamy najlepsze. Tak, to jest ten talent do tego, żeby, żeby faktycznie awansować i żeby wchodzić, e, wchodzić e, coraz dalej i coraz wyżej. Mówi się, że jest to też karta e, samospełniającej się przepowiedni albo po prostu prawa przyciągania, tak? Dostajesz to, co, to, co wybrałeś. Twoja decyzja, tak myślę, twoja moc może być tutaj dostrzeżona przez otoczenie. Co to znaczy w praktyce? To znaczy, że to, co będzie realizowane, będzie realizowane autentycznie, tak? Skoro zostanie zauważone przez otoczenie, skoro zostanie, będziesz odbierany w konkretny sposób, to znaczy masz ten potencjał, bo ta karta mówi o waszej sile, tak? O tym, że to jest możliwe do zrealizowania. Inni ludzie to zobaczą. A to znowu wprawi w ruch tą twoją intencję, tego asa buław, można powiedzieć, tak? Który się gdzieś tutaj e, zadziałał. Odpowiedź wyzwaniem, tak, tutaj królowa, królowa kielichów. Myślę, że wyzwaniem jest emocjonalność, mówiąc tak ogólnie, tak po prostu. Może ta, te dwie karty tutaj e, emocji, tak, dwie karty wody, szóstka kielichów i królowa kielichów mówią o tym, że pewne zmiany, pewne decyzje, nieważne w tym momencie już czym e, powodowane, co za nimi stało, nie są łatwe. Być może wywołują e, emocje, które były związane z przeszłością, które pojawiały się już w przeszłości, prawdopodobnie nie raz, w jakiś sposób są dopisane do waszej osoby. Królowa kielichów, tak, ten archetyp osobowy. E, I po raz kolejny musicie sobie z nimi poradzić, tak? W sensie znowu, znowu wchodzicie w to samo. Trochę trzeba się od tego odciąć, tak? Dlatego ta szóstka kielichów mówi o... Mm, pojawiła się na pozycji przeszłość. Natomiast mm, odciąć się nie znaczy udawać, że tego nie ma, bo to nie, bo tak nie wyjdzie, bo to, to się wtedy nie uda, bo one wtedy będą jeszcze bardziej silniejsze i jeszcze większe jest prawdopodobieństwo, że właśnie ee, wrzucą cię, tak, w to samo, w, to, w tą samą takie miotanie się trochę, tak? Natomiast e, myślę, że ta piątka buław jako odpowiedź na tą, król-, na tą emocjonalność, tak, na te koszty emocjonalne, tak to widzę tutaj, tego wszystkiego. E, ta piątka buław, ona e, mówi o tym, że warto jest się konfrontować też z samym sobą, warto mieć w sobie pewną zgodę na to, że pewne rzeczy nie będą łatwe, ale zaufanie do siebie, Ma być jakby oparte nie na takiej mm, gwałtownej, na takich gwałtownych reakcjach, na, na pewnej takiej kapryśności reakcji, um, trochę takiego męczeniu samego siebie nawet tym wszystkim, ale na czymś, co jest trochę poza tobą, tak? Na czymś, co sobie wmontowujesz w swoje życie po to, żeby miało twardy, stabilny element. Ta ósemka monet, tak, tak sądzę, że właśnie ona mówi, ona wskazuje na ten, na ten element, który zawsze będzie z tobą, bo go sobie wybrałeś, bo go sobie wybrałaś, bo go realizujesz i ma charakter mocno stabilizujący. To ci da tą siłę, tak? I na końcu faktycznie będzie, będzie to ukoronowanie, będzie to poczucie, że ta decyzja była dobra, te wszystkie zmiany, w które wchodziłem, wchodziłem, były dobre. E, moja determinacja też była dobra, tak? I tak mi się wyjawi ta Królowa Mieczy, jako taka nagroda trochę, która tutaj się, się pojawia na, na pozycji tego, co nadchodzi, tak? Tego, tego możliwego wyniku. Okej. Tak zastanawiam się, czy coś jeszcze, ale chyba nie. Chyba to jest wszystko. Fajne czytanie. Powiem wam, że, że, że też tak bardzo mocno się w nim odnajduję jako, jako ryba. E, I, e, i co? I zostawiam was z tym, tak? No chyba tak. Tak myślę sobie, co jeszcze? No nic, no nic. Słuchajcie, no zapraszam was oczywiście do komentowania, zostawiania komentarzy, do zalajkowania filmu. Jeśli nie subskrybujecie kanału, zapraszam was też do subskrypcji, bardzo gorąco. I jeśli jesteście zainteresowani czytaniami indywidualnymi, to odsyłam was do informacji i do opisu pod filmem. I do usłyszenia kolejnym razem. Cześć.